Lokomotywa E T dwadzieścia dwa. Mamy tutaj ciekawy egzemplarz dziewięć trzy trzy. Dzisiaj taki krótki filmik, ciekawostka. Pokażę, w jaki sposób można zasilić instalację pneumatyczną lokomotywy E T dwadzieścia dwa z zewnątrz. Patrząc od strony kabiny B, czyli od kabiny drugiej. Zaraz za wózkiem, między skrzynkami od bocznika, znajduje się zawór umożliwiający zasilenie instalacji pneumatycznej lokomotywy z zewnątrz. Jesteśmy od strony kabiny B. Za wózkiem zaglądamy pomiędzy te skrzynie i tu oto znajduje się wspomniany zawór. Podłączamy wąż ze sprężonym powietrzem, otwieramy rączkę i w ten sposób możemy napełnić zbiorniki główne lokomotywy. Zbiorniki główne to są te dwa tutaj, każdy pięćset litrów pojemności. W niektórych lokomotywowniach przeglądy lokomotyw są wykonywane na torach bezsieciowych, na przykład w hali. No i tam możemy się spotkać, że odbierając taką lokomotywę po przeglądzie, pracownicy z warsztatu podłączą nam wąż z instalacji sprężonego powietrza, napełnią zbiorniki główne lokomotywy. Następnie taką lokomotywę wystawia się pod sieć przed halę, no i można ją od razu uruchomić. Parę razy się z tym spotkałem, także jest to jeszcze gdzieniegdzie praktykowane. Taka ciekawostka. Na niektórych lokomotywach ten zawór znajduje się niżej, także można go nawet z poziomu szyn dostrzec. No tu jest akurat tak głęboko ukryty, ale już wiemy, jak to wygląda. No to na koniec jeszcze obejrzymy sobie ten piękny egzemplarz E T dwadzieścia dwa.